Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę wilczomlecz pstry. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania. Wilczomlecz pstry, wilczomlecz złocisty, to kępiasta bylina z rodziny wilczomleczowatych. Na naturalnych stanowiskach występująca w Europie, Azji i Afryce Północnej. W Polsce wilczomlecz pstry to gatunek rzadki, potencjalnie zagrożony wyginięciem. Na naturalnych stanowiskach występuje jedynie na Wyżynie Śląskiej w paru miejscach. Wilczomlecz jest to bardzo obficie kwitnąca bylina skalna o złoto-żółtych kwiatach. Dorasta do czterdziestu centymetrów wysokości i podobnej szerokości. Ma bardzo zwarty i regularny pokrój z regularnie rozmieszczonymi pędami. Kwitnie obficie w maju oraz czerwcu, obsypując się dużą ilością złotych kwiatków. Jesienią liście przebarwiają się na czerwono. Bylina nie ma specjalnych wymagań glebowych. Najładniej rośnie na glebie suchej lub lekko wilgotnej, piaszczystej lub żwirowej, wapiennej. Lubi stanowiska słoneczne. Po kwitnieniu można ściąć przy ziemi, szybko znowu odrośnie. Jest to roślina mrozoodporna i wabiąca kwiatami owady. Ta wytrzymała na suszę roślina odnajdzie się również na skalniakach i kwitnących murkach kwiatowych. Ładny, zwarty pokrój i spore rozmiary sprawia, że wilczomlecz pstry ładnie będzie wyglądał w połączeniu z ozdobnymi, niewysokimi krzewami o kolorowych liściach. Warto też dodać, że bylina wytwarza trujący mleczny sok, który w kontakcie ze skórą działa drażniąco i może wywoływać reakcje alergiczne. Jest to roślina trująca.